Wicka do mnie napisała, że przyjedzie czterysta kilometrów do mnie. I to tak z, po prostu z bomby. Pogadałem z nią, nie wiem, trzy czy cztery zdania, ona mówi, że może wpaść, bo mi wysłała... Dobra, no nie powiem, co mi wysłała, ale coś, coś nie coś wysłała. I, no i siedziała u mnie do, yy, do poniedziałku, jakoś do... Czekaj, do której godziny? Nie wiem, do, do osiemnastej jakoś. No i na szczęście pojechała. Na szczęście pojechała, ale pytała, czy może zostać jeszcze jeden dzień. Ja mówię, nie, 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 masz pracę, nie chcę tam ci robić problemów, ale po prostu tak, takiego mam moralniaka, bo najgorsze jest to, że ona nie była, no kurwa, nie wiem. Może, może to oglądać, więc nie chcę tutaj mówić ile na ile była, ale tak no z, z piąteczka. Jedynie Qnowi wczoraj wysłałem fotkę i obawiałem się, że może mieć, że może mieć yy, nawet piętnaście lat, bo miała, ale nie, ale miała <laughs> dwadzieścia siedem chyba, czy dwadzieścia sześć. Ale <laughs> jak wysłał mi zdjęcie bez twarzy, no wiecie sami ten, to tak patrzę i mówię, no nie. Yy, ciekawostka, Robiła najlepszą pałę, jaką kiedykolwiek miałem zrobioną. Tak kurwa delikatnie, nic tam nie, nie... No masakra. Ale to chyba po prostu z doświadczenia. Nie, nie miała piętnastu lat. No by, było fajnie, nie? Było fajnie. Ale twoje żądło czy nie? Jeszcze powiedz, że na trzeźwo ją robiłeś. Tak. I to, i to właśnie, gdybym był najebany, to bym to po prostu machnął ręką, ja zdarza się, nie? Ale kurwa, na trzeźwo, rozumiesz to? Na trzeźwo. Jeszcze nie, nie, zupełnie nie wiedziałem, o czym z nią gadać, bo ona tak, mnie o to, to oglądała chyba tylko raz. No i pytam, a jakich streamerów oglądasz? No, nie oglądam. I o czym z nią gadać? A oglądasz coś na, na YouTubie? Nie wiem, tak, tak zagaduję, nie? No nie. Mówię, co, co ty robisz? No pracuję. Nic, ona kompletnie... No i tematy się skończyły. <laughs> No trochę tak. Nie, no tam się wyżalała, że... A i ciekawostka, pracowała, znaczy nadal chyba pracuje. Dzięki Fisko za suba. Pracuje w Orange, tak jak Adamsy.
Cześć Szympek.